Pasem jazdy.
Nie, są tacy naje... w samochodzie, musimy ich zepchać na bok. Zabrałem kluczyki generalnie, nie? Jakby pan mógł chwilkę cofnąć kawałeczek, żeby ten...
Mamy przy sobie gaz w razie czego.
Wysiadamy. I nic proszę nie kombinować, bo wszystko jest nagrane.
Tak. Tak, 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 dokładnie.
Nie, ale nie, są dwie opcje. Albo pan, albo pan dzwoni po kogoś trzeźwego, co odbierze samochód, albo kończymy jazdę.
Panowie, jak, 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 jak,
Słucham?
na pasję. Woźnica górna, niech patrol kieruje na pasję.
Proszę pana, pan, będąc szefem, ściąga mnie
Na samym skrzyżowaniu.
Jak?
Tak.
Pan mnie ściąga.
To i tyle samochodów.
Proszę pana, proszę wyjść z samochodu, ja tam samochód przestawię, tak? Rozumie pan?
Nie, my, my jesteśmy, proszę pani, na kładach. Wyjeżdżaliśmy, goście kierowcy siedzą w samochodzie terenowym, proszę siadać, nie, nie, nie w stanie niego wysiąść.
Chcieli, chcieli, powiedz, że chcieli odjechać, ja zatrzymałem, wziąłem kluczyki.
Bo tu się robi nieciekawie.